Hej, hej kochani, witam Was na moim kanale. Dzisiaj mamy 26 marca i dzisiaj znowu kupiłam paczkę niespodzianki. Kupiłam w Biedronce 3 paczki mix i dwie z owocami i warzywami. Dawajcie, zobaczymy, ciekawe co tam będzie. Nie kupowałam w sumie przez 4 chyba, albo tak, 4 chyba dni nie kupowałam nic, więc już jest taki czas odpowiedni, żeby kupić, no bo przed nami jeszcze święta, będzie Wielkanoc, więc my już wracamy do domu ze sklepu. Ja tu mam taką siatkę, moja mama jeszcze ma i mamy dwa plecaki, jest tego naprawdę dużo. I takie fajne wszystko jest, naprawdę w domu wszystko wam pokażę. No, jestem zadowolona z tego. No i w Biedronce warto kupować. Właśnie wróciliśmy do domu i dawajcie zobaczymy, co tu jest. Zaczynamy z plecaków. Bakłażan, grejpfrut, papryka, ale tu jest trochę zepsuta. Dwa pomidory, jeszcze dwa pomidory, jeszcze grejpfrut, pomarańcze, awokado, jeszcze bakłażan, dwa kiwi, jeszcze jedno kiwi, dwa jabłka, jeszcze dwa jabłka, pomarańcze, dwie mandarynki, banan, bakłażan, jeszcze dwa jabłki, takie pomidory, jedna cytryna, jeszcze dwie mandarynki, jeszcze dwa jabłka, jeszcze kiwi, jabłko i jeszcze jedno pomarańcze. Następny plecak, jeszcze jeden bakłażan, dwa jabłka, brokuł, sałatka lodowa, jeszcze jedna, sałatka rzymska mini, ale taka bardzo zmęczona. I jeszcze dwa jabłka. A teraz reklamówka, pomidory, ogórek, jeszcze jeden bakłażan. Mięso mielone z szynki, pół kilo, data ważności do 26. No to w sumie do dzisiaj, ale dam go do zamrażarki, do jutra nic nie będzie. Albo po prostu dam do lodówki i jutro coś z nim zrobię. Jeszcze pomidory, jeszcze dwa pomidory, banan, mandarynki, dwa pomidory, jeszcze banan, jeszcze dwie mandarynki. I największy chyba towar, który był tu w tej paczce, to kurczak faszerowany z kaszą z dodatkiem grzybów. Ale taki ciężki. Tu 2 kilo 200. No, muszę szybko dać ją do zamrażarki. Dalej, jeszcze jedno mięso mielone. Jeszcze dwie sałatki rzymskie mini, ale to już lepiej wyglądają. Bakłażan, bakłażan. Żołądki z kurczaka, ja tego nie jem, ale moja mama lubi. Cytryna, cytryna. Grejpfrut, jeszcze grejpfrut, papryka żółta i jeszcze jedna, jabłko. I kotlety rozbijane z karkówki. Data ważności też do dzisiaj, ale wiecie, zawsze jest, jak tu mi już pisali pod jednym filmikiem, zawsze termin ważności jest napisany wcześniej niż ma produkt. I jeszcze kilka dni po dacie ważności można to jeść, więc jestem ze wschodu, dam to do zamrażarki, będzie ok. A teraz wam pokażę paragony, kogo to interesuje. 11,99, 11,99, 11,99, 11,99 i 11,99. No i tyle tego wszystkiego wyszło, naprawdę dużo. Tu jeszcze raz powtórzę, tu 3 paczki mix, dlatego tu jest na przykład mięso i 2 paczki owoce, warzywa. I ja wiem, i tak rozumiem, że to jest dla mnie lepsze, bo ja uwielbiam owoce i warzywa. Ja prawie codziennie jem jakieś sałatki i jem na raz, nie wiem, 2-3 jabłki, wszystko to uwielbiam. Na część z tego ja mam uczulenie, na przykład na cytryny. I to cytryny je tylko moja mama, albo robię ich z miodem, albo z cukrem, to jest też pycha. Więc jest tyle tego wszystkiego, sporo bakłażan, ale wiem, co z nich zrobię. To będzie jeden obiad, albo damy do słoika, będzie git, więc jakoś tak. Być może sporo osób z was odbierze to, no niedobrze, te filmiki czy coś, nie wiem, bo zobaczę to z czasem i póki to nagrywam, mam tylko dodany jeden filmik, jeszcze sporo jest przede mną, ale powiem tak, bardzo mi cieszy, że jeśli mogę oszczędzić, tym bardziej, jeśli to owoce i warzywa, ja mówię, ja uwielbiam ich. Ja mogę jeść codziennie owoce, warzywa, to... Po drugie, jestem ze wschodu. Jesteśmy tak nauczeni, że wszystko można dać do zamrażarki, wszystko można z czasem ugotować, zjeść, coś przerobić, coś wyrobić, zrobić co innego, nie wiem, jakieś sałatki, jakieś nawet do słoika dać. To no, jesteśmy tak nauczeni, że musimy to i możemy to przerobić, bo w Kazachstanie na przykład zimą jest bardzo drogi owoce i warzywa, no i musimy uczyć się, żeby to jakoś schronić, więc i mięso, wiemy spokojnie, że to można trzymać w zamrażarce i później z niego coś zrobić, więc u mnie to nie zmarnuje się jedzenie i nie chodzi o to, że ja nigdy nie jem to coś, co jest zepsute czy coś. No jestem takim też człowiekiem, nie będę nigdy tego jadła, więc to u mnie nie zmarnuje się. Może ktoś to odbierze źle, to wasza sprawa, być może ktoś dobrze, to super, więc dziękuję, że obejrzeliście ten filmik, piszcie komentarze i pa!